Cześć, to Zuzia, witajcie na moim kanale. Dzisiaj przedstawię Wam filmik, jak nauczyć się tabliczki mnożenia do stu w trzy minuty. Ja wzięłam pomysł na ten filmik stąd, że y, oglądałam takie bardzo stare filmiki na YouTubie i ten y, sposób mi się tak znalazł, wpadł mi w oko i pomyślałam, że się z nim, że się nim podzielę. Os- y, ten po- sposób mi bardzo pomógł, y, y, bo ostatnio pisałam sprawdzian i y, dzięki temu sposobowi dostałam dziesięć na dziesięć, więc y, bardzo sku- skuteczny sposób, a naprawdę nauczyłam się go w trzy minuty. Także bez zbędnego przedłużenia zapraszam do oglądania, y, żebyście nie musieli się ciągle uczyć, tylko, ro- tylko robić to, co lubicie. Ale najpierw intro! Żeby ten sposób się udał, musicie umieć przynajmniej tabliczkę mnożenia do trzydziestu, ale myślę, że szybko się nauczycie, a dalej to już na spokojnie z tym sposobem wszystko zrobicie. Do sposobu będą Wam potrzebne dwie pięści. I chodzi o to, że to jest pięć i to jest pięć. I, i to jest sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. W drugiej ręce mamy tak samo sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jeśli chcecie na przykład pomnożyć siedem razy siedem, to robicie tak pięć, sześć, siedem i tutaj też pięć, sześć, siedem. I jeśli macie cztery palce, to jest czterdzieści i tutaj mnożycie tylko z tego, co Wam zostało. I trzy razy trzy to jest dziewięć, więc macie czterdzieści dziewięć. Czyli siedem razy siedem jest czterdzieści dziewięć. Naprawdę proste. Następny przykład, weźmy sobie może osiem razy dziewięć. Więc y, robimy pięć, sześć, siedem, osiem i tutaj robimy pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Yy, no i tutaj przeliczamy te palce. Jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Czyli mamy siedemdziesiąt. I tutaj y, mnożymy przy, y, przez te palce. I tutaj mamy dwa, a tutaj jeden zagięty. Więc to będzie dwa razy jeden. A dwa razy jeden to jest dwa, więc mamy siedemdziesiąt dwa. Także osiem razy dziewięć jest siedemdziesiąt dwa, więc bardzo proste. Żebyście jeszcze dobrze zrozumieli, pokażę Wam jeszcze jeden przykład. Weźmy sobie na przykład y, sześć razy siedem. Robimy pięć, sześć, pięć, sześć, siedem i tutaj mamy trzy palce, więc to będzie trzydzieści. I tutaj y, musimy pomnożyć te palce.
I tutaj liczymy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobrze. Czyli będzie y, cztery razy trzy, a cztery razy trzy to jest dwanaście, więc y, będzie czterdzieści dwa. Bo trzydzieści dodać dwanaście to jest czterdzieści dwa. Czyli sześć razy siedem jest czterdzieści dwa. Naprawdę bardzo, a to bardzo proste. Mam nadzieję, że mnie y, zrozumieliście, y, jak ja tłumaczyłam, bo starałam się jak mogłam, żebyście mnie zrozumieli. Więc jeśli Wam pomogłam, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!